Dzień dobry, witam Was na domowych warsztatach podłogowych. Dzisiaj niespodzianka specjalnie dla Was ode mnie i pani Marzenki. Co będziemy robić? Będziemy bawić się rytmem, czyli będą Wam potrzebne kolorowe kartki, które ułożycie sobie na podłodze i druga osoba, a także nogi, bo nogi też będą w tym uczestniczyć. A jeżeli Wam się znudzi to wszystko w domu, zawsze możecie wyjść na zewnątrz i wymalować takie kwadraty na polu. Zaczynamy? Zaczynamy. Rozkładamy sobie nasze kolorowe papiery w taki sam sposób, czyli musi być lustrzane odbicie. I pierwsza osoba wybija na tych kartkach rytm. Pani Marzenka zacznie.
Dobrze, mogę korzystać ze wszystkich kolorów.
Ze wszystkich, ze wszystkich.
Fantastycznie. Na razie taki prosty, prawda?
Na razie prosty, tak.
Dobrze, to będzie.
Dobrze, no to teraz to jest wyzwanie dla mnie, to uwaga. Ekstra, super.
Udało się, Fantastycznie.
To teraz spróbuję ja wyzwanie zrobić dla pani Marzeny. Uwaga, uwaga.
Wow.
Świetnie, ekstra. No to teraz pani Marzena. Jeszcze damy Wam jeszcze jeden przykład. Każdy może użyć swojej wyobraźni, wymyślać, jaki chce rytm. Dla swojego rodzeństwa, dla swoich rodziców.
O. Mhm. Dokładnie dla wszystkich. Super.
Ekstra!
Świetnie.
Bardzo mi się podoba ta zabawa.
Mi też.
To teraz spróbujmy może wystukać coś nogami.
Mogę w nogach. Nogi, nogi, nogi do roboty. Nogi.
No to co? Próbujemy. Kto pierwszy?
Teraz może ty.
No dobra, to ja. To będzie tak. Czyli pak, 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 pak.
Oj, bardzo trudne. Dobrze, spróbuję. Oj nie, oj, skułam się.
Nic się nie dzieje, ale to jest trudne.
To bardzo trudne było.
Spróbujemy od prostszego.
Mhm.
O, może tak.
Mhm, dobrze.
Czyli ja powtórzę jeszcze raz.
Tak.
Zielony, pomarańczowy, biały, biały, biały. O.
Dobrze. I ja też powtarzam.
Mhm.
Zielony, pomarańczowy, biały, biały, biały.
O, trzy razy biały, super. To teraz pani Marzenka dla mnie.
Mhm.
Wyzwanie.
Ojej, dobrze. To tutaj będzie hop i hop, hop. Jeszcze raz powtórzę.
Ekstra. Można sobie przykleić kartki, żeby wam się nie ruszały.
Na skok. Tak, tak, dokładnie. Hop i hop, hop. I schodzę.
To teraz ja. O kurczę.
Hop, hop, hop. Tak?
Tak, świetnie.
A, dobrze. No i słuchajcie, ostatni jakiś rytm Wam wymyślimy. Może spróbujemy jakiś afrykański, może nam się uda. Pam, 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 pam. Może tak, czyli jeszcze raz.
O, też. Mhm.
Pam, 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 pam.
Dobrze, spróbuję powtórzyć. Pam, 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 pam.
Ekstra. To teraz spróbujmy we dwie.
We dwie. O, to będzie efekt wzmocniony.
Dokładnie. 3, 4.
4.
Pam, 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 pam.
Dobrze.
<laughs> Ekstra. Życzymy Wam miłej zabawy. Pa!
Pa! Do zobaczenia wkrótce.
Możecie też nam właśnie, możecie nam też wysłać filmy, jakie Wy stworzyliście rytmy rękami i nogami.
Dokładnie. I jakich kolorów użyliście.
Może my się też zainspirujemy. Pozdrawiamy serdecznie.
Pa! A może kiedyś taką orkiestrę zrobimy, że wy nam nadeślecie filmiki, my będziemy miały swoje i złożymy taki bardzo fajny, rytmiczny obraz. Dobrze?
O, świetny pomysł.
Czekamy!
Czekamy na Was, na Wasze rytmy. <laughs> Pa!
Pa!